Not always.
Słuchajcie, pokażę Wam pewne zboczenie zawodowe, <laughs> w cudzysłowie.
Because on some printers and some, depending on how your printer is built and the way it's designed and the way everything kind of works together, you might actually end up with a worse result by going with the recommended way of doing input shimmy.
Zabezpieczę płytę. Znaczy ja już ją troszeczkę zabezpieczyłem. Procesor, kontroler C H trzysta czterdzieści, przetwo-, nie przetworniczkę, tylko regulator napięcia.
Or not the recommended, the, uh, the way it recommends, the default way it's I'll show you in a minute.
Prawdopodobnie tam jest jeszcze scalak do firmware'u. Zabezpieczyłem to lakierem P V B sześćdziesiąt.
Um, I had some people ask me about attaching
Z tego względu warto coś takiego zrobić.
different ways. So some people were asking, can I just tape it?
Załóżmy, że wpada mi na taką płytę jakaś śrubka podczas działania na przykład, yy, tego
Can I just tape this to my printer bed? And I'm gonna do it on the bed. I'm gonna get some double-sided tape, and I'm gonna, one, I'm gonna mount the accelerometer to the bed fixed with the spring steel still on it, and then I'm gonna do it again just by taping.
drukarki i uderza o procesor i tam się zatrzymuje na jego nóżkach.
And I'm gonna show you how much of a difference it is um, when you don't have input firmware, because I actually really think you're gonna see that.
Wiadomo, co może być. Zwarcie, płyta główna uwalona. Dlatego posmarowanie takim lakierem, jak widzicie, tu już procek jest zabezpieczony, P V B sześćdziesiąt,
Here, I have to mount to it, and what I have to do is really
stanowczo, definitywnie uchroni Was przed uwaleniem takiej płyty, nawet jakby jakaś woda się dostała. Nie mówię, że będę całą płytę smarował tym lakierem, chociaż można. Jedną buteleczkę, nie no, jedną buteleczkę to może nie, ale taka jedna buteleczka kosztuje, słuchajcie, dziesięć złotych. Płyta kosztuje dwie, dwie stówy minimum.
so, pull my printer.
Myślę, że opłaca się, e, zabezpieczyć taką płytę.
Right now, I'm gonna do my x-axis.
Jak widzicie, tutaj jest procesor zabezpieczony. Tutaj jakiś układ, podejrzewam jakiś sterownik.
And I got a loose screw in here that vibrates.
I tam na końcu, koło tego bezpiecznika niebieskiego, takiego samochodowego, jest prawdopodobnie pamięć flash.
It's somewhere in one of these rails, and it's annoying the heck out of me, but I too lazy to go. One day I'll go. Okay, let's see here.
I tutaj ten układ C H trzysta czterdzieści jeden. Także mówię, warto zabezpieczyć. Jeszcze Wam pokażę na przykładzie tutaj tego pędzelka.
You can barely see it, but it's doing the shimmy on the X.
Wyciągniemy go
Actually, I might have to do it again. I think I forgot to disable something.
i zobaczcie, tutaj jest procesor. Pokażę Wam. Widzicie? No ja już na niego trochę dałem tego mm, lakieru P V B sześćdziesiąt.
I think I, yeah, we're gonna have to redo this.
I mówię, gdyby tak się postarać bardziej pozabezpieczać, y, najbardziej jakieś takie wrażliwe miejsca, no to mamy gwarancję, że taka płyta nam się nie uszkodzi przez upadek jakiejś śrubki.
I forgot that I uh, went ahead and got my acceleration settings back to a conservative number instead of ten thousand. We're gonna have to
Mówię, nawet jakbyśmy śrubokrętem gdzieś się sknęli, to zawsze to zabezpieczy nas przed ewentualnym zwarciem. Polecam serdecznie lakier P V B sześćdziesiąt.
Are you supposed to cross-check acceleration? I doubt it.
Dziękuję, do widzenia.
It's just one little screw in the rail.
<laughs>